Co jaki czas należy wykonywać cytologię?
No, zgodnie z zaleceniami N F Z-u co trzy lata. To tak zwaną cytologię szkiełkową, ta, która dalej nie jest niestety refundowana, ale na przykład y, tam, gdzie ja się chodzę do ginekologa co roku, tak? I staram się co roku wykonywać tą cytologię. I również jednocześnie ja akurat robię cytologię cienko, cienkowarstwową, czyli tą na podłożu płynnym.
Mhm. Mam nadzieję, że te, ta, ta odpowiedź Państwa satysfakcjonuje. Jeżeli coś trzeba by było jeszcze do, dodać do tego, to, to proszę, prosimy o informację. Dobrze. Widzimy po kolei po pytania, będziemy odpowiadać po kolei, tak jak były zadawane. Czy organizowane są inne konkursy fotografii mikroskopowej, czy bierze Pani w nich udział? Szczerze mówiąc, to wysłałam swoje zdjęcia tylko na jeden konkurs. Wygrałam. Dostałam informacje od różnych ludzi z całego świata, z, głównie ze środowiska naukowego, z informacją, że mam się zgłosić na konkurs i wysłać swoje zdjęcia. Zachęcam Państwa do odwiedzenia też mojego Instagrama, Lisowska Margaret. Tam możecie zobaczyć więcej moich zdjęć przeróżnych preparatów. I widać, że jestem zachęcana przez środowisko głównie naukowe do, do brania udziału w innych konkursach, więc, więc, więc na pewno będę. Widziałam, że deadline do wysyłania są do końca kwietnia, mam jeszcze czas na to. Nie wiem jeszcze, co to będzie, czy to będzie mój materiał po operacji, bo jestem po usunięciu jednej piersi z rekonstrukcją. I właśnie, właśnie też myślę o tym, żeby pokazać swój materiał po, po operacji, po tym jak wygląda tkanka po szesnastu chemiach. Więc, więc na pewno będzie. Jak wykryć raka? Drodzy Państwo, jak wykryć raka?
No to, to tak.
Chcielibyśmy sami wiedzieć też, tak?
I myślę, że tutaj koleżanki mówiąc o profilaktyce, to, to też odpowiedziały na to pytanie, no bo nie ma jednego dnia, które jak wykonamy, to stwierdzimy, czy jest rak, nowotwór, czy, czy go nie ma. Ważne jest to, żeby obserwować swoje ciało, no bo to też nie możemy zapomnieć o nowotworach skóry, prawda?
Tak.
I też teraz idzie, dziś rozpoczęła się wiosna, idzie lato, słońce, to też musimy uważać, drodzy Państwo, na
Słońce.
to, żeby nie eksponować tej swojej skóry na promienie słoneczne, przynajmniej w tych godzinach szczytowych, albo ją odpowiednio zabezpieczać. Jak wykryć raka? Wykonywać trzeba badania profilaktyczne, bo z badań profilaktycznych możemy zobaczyć, że coś jest nie tak. Jeśli chodzi o kobiety, to ta podstawowa cytologia, o której koleżanki mówiły, jeżeli nawet są wykryte zmiany w cytologii, to początkowe stadia są, można powiedzieć, w stu procentach wyleczalne, potem dopiero możemy mieć większe problemy. Oczywiście samo badanie, także
Patrzeć na siebie.
generalnie profilaktyka, obserwowanie siebie, badanie, wspieranie się, na, się nawzajem, czyli mąż, żonę, wywiad rodzinny, tak.
Tyka. No i wywiad rodzinny, prawda? Wywiad rodzinny też dużo mówi, tak? Czy ktoś w rodzinie zachorowania, tak?
Jeżeli babcia, dziadek chorowali na nowotwory, to ważne jest ewentualnie wykonanie jakichś badań genetycznych, które potwierdzą lub zanegują nasze predyspozycje do wystąpienia danego nowotworu.
Badań genetycznych.
Skąd wzięła Pani siłę na, do publicznego opowiadania o swoim nowotworze? Nie wiem, skąd ją wzięłam. Myślę, że bardziej... Nie mówiłabym tu w ogóle o sile, tylko o, o, o świadomości. Też w, jak rozmawiałam z jednym dziennikarzem, zadał mi pytanie, jak to jest, że jestem taka silna? I odpowiedziałam, nie jestem silna, jestem świadoma. I myślę, że tutaj to, dlaczego robimy ten webinar, dlaczego organizujemy tego typu spotkania z, z diagnostyką, że spotykamy się w takim gronie z Państwem, to jest nasza, nasze poczucie takiej społecznej odpowiedzialności za to, co, co dzieje się w narracji publicznej, że też my, pacjenci, musimy zabierać głos, bo uważam, że narracja onkologiczna powinna wychodzić od nas, od pacjentów, bo kto lepiej wie, przez co przechodziliśmy, niż my sami. I cieszę się ogromnie, że diagnostyka wspiera środowisko pacjenckie w, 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 tym, w tym temacie i że jesteśmy w tym razem i że tak dużo organizacji onkologicznych włącza się w, w, w ten projekt, do czego jeszcze raz pozostałe organizacje onkologiczne zachęcam do przyłączenia się i też różne podmioty medyczne, które by też chciały z nami przy tym współpracować. Bardzo prosimy o kontakt. I myślę, że to wychodzi ze świadomości, że po prostu jest potrzeba mówienia o tym.
Też chciałabym nawiązać do mojej współpracy z Instytutem Onkologii w Gliwicach, który serdecznie jeszcze raz pozdrawiam, wiem, że są obecni na tym webinarze, i Górnośląską Organizację, Fundację Onkologiczną. Mieliśmy przyjemność współpracować przez cały okres mojego leczenia nad wystawą Nowotwór-, Nowotwórczość na styku nauki i sztuki. I na temat tego projektu rozmawialiśmy jeszcze na długo przed moją diagnozą, bo ja wiedziałam po prostu, że chcę to zrobić już od dawna. I Instytut Onkologii w Gliwicach uwierzył też w to, że to jest potrzebne w całej narracji onkologicznej i połączyliśmy swoje siły. Dokładnie też rok temu, dwudziestego pierwszego marca, od Instytutu po chemii już tego dnia, że zaczynamy działania. I bardzo mnie to ucieszyło, że w trakcie swojego leczenia mogłam doświadczać tej warstwy wizualnej przy współpracy z naukowcami z Instytutu, uczyć się też tematyki nowotworów od, od lekarzy, od naukowców, od pacjentów i działać w tej potrzebie takiej społecznej. Myślę tutaj bardzo szeroko o temacie jako o transformacji społecznej, której po prostu musimy dokonać w tym temacie i kto ma to zrobić, jak nie my pacjenci. Myślę, że tutaj um, na to, dlaczego chcę to robić i um, dlaczego mi na tym zależy, to jest też to, że mam kompetencje, które na to pozwalają. Mam doświadczenie w strategiach budowania firm, budowania marek, budowania marek przeróżnej maści, doświadczenie w ochronie zdrowia. I do tego jestem fotografką mikroskopową, jestem jeszcze po psychoonkologii i jestem pacjentką onkologiczną. Więc myślę, że ten miks kompetencji sprawił, że, że, że wiedziałam, że to musi wyjść od środowiska pacjenckiego, ten sposób mówienia. Wiem, że wiele organizacji onkologicznych, nie tylko w Polsce, na świecie też porusza ten temat. I powiem Państwu szczerze, nie ma jednej narracji, nie, nie możemy przeforsować jednej narracji, bo pracuję teraz z wieloma pacjentami i osobami towarzyszącymi nad publikacją, która ukaże się w październiku. I jest dużo więcej narracji onkologicznych niż ta, o której dzisiaj Państwu mówiłam.
I mamy bardzo dużo rzeczy do zrobienia w tym temacie. I też wiem, po prostu mam świadomość tego po tym doświadczeniu też pracy z instytutem, że to musi wyjść od środowiska pacjenckiego, bo tylko my jesteśmy w tym autentyczni. My wiemy, przez co przeszliśmy, a wiemy, że te doświadczenia są bardzo trudne. Ludzie, którzy tego nie doświadczyli, też próbują się w ten temat zabrać, no nie do końca też rozumieją, czego, czego dotykają. Więc, więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że jestem ekspertem od, od Value-Based Healthcare. To jest koncept, który zakłada też postawienie potrzeb pacjenta w centrum. I pamiętam, jak na konferencji w Gliwicach siódmego listopada jeden lekarz, który przyszedł na konferencję, powiedział mi, a czy nie uważam, że ta narracja powinna wyjść od środowiska lekarzy. Powiedziałam, że nie, absolutnie nie, bo właśnie koncept Value-Based Healthcare zakłada to, że stawiamy potrzeby pacjenta w centrum. I teraz kto ma znać, znać potrzeby pacjenta lepiej niż my sami? Ten paradygmat wraca. Jak było kiedyś, stawialiśmy lekarza w centrum. W wielu krajach nadal niestety to jest obecne. Ten pacjent w centrum jest tylko w pięknych opowieściach i prezentacjach, a w rzeczywistości wygląda to trochę inaczej. Dlatego uważam, że tak, powinniśmy, powinniśmy angażować wszystkich, którzy towarzyszą nam, pacjentom w naszym leczeniu, łącznie z lekarzami, łącznie z wieloma innymi osobami, które pracują na to, żebyśmy byli zdrowi, ale generalnie potrzeba pacjentów w narracji uważam, że powinna wyjść od nas i też przy tym miksie moich kompetencji poczułam po prostu odpowiedzialność, że, że chcę popchnąć temat dalej i myślę, że idzie to w coraz lepszym kierunku, żeby móc dla Państwa przygotować narzędzia do tego, jak mówić o onkologii, jak ją pokazywać. Jest w to zaangażowane bardzo dużo ludzi. Jeżeli z kimś rezonuje to, co teraz mówię, to bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu. Mail jest na czacie. Wraz z diagnostyką podjęliśmy temat, za co jestem bardzo wdzięczna, że mam wsparcie tak fantastycznej firmy, dzięki której w ogóle zajęłam się fotografią mikroskopową. Mamy wspólną historię, diagnostyka też była odpowiedzialna za wszystkie moje badania w trakcie leczenia.
Czuwa nade mną, czuję się w bezpiecznych rękach i cieszę się, że jesteśmy w tym razem. Um, mam nadzieję, że odpowiedziałam na pytanie. Jacy artyści poza Fangorem jeszcze Panią inspirują? Neri Oxman. Jeśli Państwo nie widzieliście filmu na Netflixie serii Abstract, bardzo chętnie tutaj bym rekomendowała obejrzenie tego, tego odcinka z Neri Oxman. Jest przecudowną kobietą, bardzo mądrą, inspiruje mnie niesamowicie i, i myślę, że chętnie i przyjemnie będzie się Państwu to oglądało, do czego gorąco za, zapraszam. Wierzę, że znajdziecie tam dla siebie też mnóstwo inspiracji. Mhm. Tutaj jest takie pytanko. Proszę przeczytać.
Czy może Pan wytłumaczyć, jaka może być przyczyna, że w badaniu histopatologicznym z biopsji oraz po operacji wyszedł rak przedinwazyjny, wynik spójny, a po roku nastąpił rozległy przerzut z tego X do węzłów chłonnych pachy, który zajął sześćdziesiąt pięć procent. Wiecie Państwo, w medycynie nie ma zero-jedynkowych rozwiązań. Tutaj też trudno się odnosić do tego pytania profesjonalnie, ponieważ żeby móc odpowiedzieć, to trzeba znać przypadek pacjenta, trzeba widzieć wyniki badań, także najlepiej na to pytanie może odpowiedzieć lekarz onkolog, który pacjenta prowadzi. Ale tak jak powiedziałem, nie ma zero-jedynkowości w medycynie.
Mhm. Dziękuję. Czy rekomendujecie wykonanie badania MindTrack po leczeniu raka piersi? Ja odpowiem na razie za siebie. Jest tak, że ja wykonałam takie badanie i jestem spokojniejsza dzięki temu. Jestem teraz w remisji, wynik pokazał bardzo, znaczy wynik jest bardzo dobry, więc ja jestem spokojniejsza. Czy jest to rekomendowane różnie? W Polsce, z tego co wiem, to w ogóle się nie wykonuje tego badania. Ja wysyłałam do Niemiec swoje, swoją, swoją krew, żeby sprawdzić. Mi na tym zależało, ale ogólnie Nie jest to powszechne badanie, więc tutaj kwestia dostępności, kosztu to już chyba Państwa decyzja. Jeżeli chodzi o rekomendacje, to odwołuję do, odwołuję do, też do, do, do onkologa, czy, czy on rekomenduje, bo, bo to jest też, też właśnie kwestia lekarza prowadzącego.
Czyli nie ma to onkolog.
Także tutaj bym, bym odsyłała do lekarza prowadzącego. Ja zrobiłam to oczywiście prywatnie, bo to nie jest refundowane, ze względu na to, że chciałam się poczuć bezpiecznie i spokojnie i zobaczyć, jak sytuacja wygląda. Czy coś jeszcze tutaj mogła Pani do tego dodać? Do, do
Czyli no ja przychylam się tylko, że, że faktycznie tylko lekarz onkolog stosuje. No przecież to są koszty, tak, więc tak.
Tak, to są koszty. To są koszty dodatkowe i no to pytanie, czy chcecie Państwo jeszcze narażać na takie koszty i brać to na siebie, bo to idzie z naszej własnej kieszeni.